Czemu wy jesteście wszyscy na różowo?
Różowy ładny kolor.
Ładny.
Ej, ale to się dobrze składa, bo właśnie przygotowałem na dzisiejszy odcinek Lucky Block Wersow.
Właśnie.
Ona jest cała tutaj różowa,
O lol.
O.
więc wy też jesteście różowi, więc tylko ja nie jestem różowy, ale witam was w kolejnym odcinku.
No właśnie.
No i oczywiście dzisiaj będziemy otwierać Lucky Block Wersow. Zobaczymy, co takiego nam Weronika tutaj przygotowała. A my tymczasem, ej, nie zaczynajcie już, chodźcie na, tutaj przed startem.
Ale ja już chcę.
No ja już tak też tak bardzo chcę.
Ale ja tak chcę.
Przed startem chodźcie tutaj, przed start, przed start.
To tak ładnie wygląda.
No dobra, ale oczywiście z nami jest Maja, Rybka, Miko, jestem
Eee.
Jestem.
też ja,
Heja.
Heja!
więc zagłosujcie w ankiecie oczywiście, kto według was wygra, a my tymczasem chyba już możemy zaczynać, co nie?
Tak już.
Tak,
Tak,
Dobra,
już.
jasne.
uwaga, przygotowanie jest... Ej, czemu ty już tam zaczął? Ej, jakie spoko buty tutaj są.
<gasps>
Ej, też mam jakieś spoko buty.
Ej, mi się, mi ręka zniknęła. Jestem cały, ej, patrzcie, mi nie widać. <laughs> O nie, mam jakieś takie...
Ła.
Ała.
Ups, oj, o,
Ej, mnie też. Ej.
E, kto to
przepraszam. Trochę na mapę rozwaliłem.
E,
zniszczył? Ja cię. Ale ja mam jakieś... Ej!
Ej, bo ja teraz mam całą zbroję.
co tam?
Ej, czemu mi... Czemu mi znik...
<gasps> Co to jest?
Czemu... Czemu mi zabrałeś całą zbroję?
Ej, nie bij mnie. <laughs>
Co to robi?
Ej, czy...
Ej, ja chcę to
Nie bij.
Ej, bo mi się, mi się
sprawdzić.
Ej, Mika.
zniszczyły z buty. Nie sprawdzaj nam.
Ej, bo ja mam za dobre buty.
Ha.
Co ty zrobiłeś, stary?
Ja mam za dobre rzeczy.
Ja mam za dobrą też rzecz i nie mogę zginąć teraz totalnie przez te buty.
Ej, mam lizaki.
A.
Ja, dobra, lecę na górę.
Ej, bo mi spodnie dają miliard życia.
Serio? Ale ciebie nie widać w ogóle, rybka, więc uważaj.
Ej, Miko.
Ej, bo już mam całą zbroję.
Ja cię kręcę
Eee!
Miko.
znowu! Ej, ja spadam ciągle
Mam
Zniszczyły się
na dół, co wy robicie?
lollipopy!
serduszka.
O nie! Już zaraz naprawię.
Ej, bo już mam całą zbroję.
Serio? Widać faktycznie, no. Ej, koksowe są te lucky bloki w takim razie.
Szymek, spójrz na mnie.
E, nie dosięgnę tam chyba.
O nie, tu każdy jest...
O.
Jakie O P, co ona przygotowała tak dla nas?
Nie wiem.
No właśnie.
Ja cię... Ale dobrze, dobrze, przynajmniej mamy chlebek, bo jestem trochę głodny tutaj już.
Lizaki.
Ej, co się dzieje? Ej, mam same dobre rzeczy.
Lollipopy.
Lizaki.
Ej, idź stąd.
Ja też.
Ta walka będzie przede... Ej,
Au.
Ała.
jakim cudem ja zginąłem, mając takie dobre rzeczy?
E, lollipop, lollipop.
Co?
Maja!
O nie! Ej, patrzcie, co ja robię! Patrzcie to!
Co ty robisz?
<laughs> O co chodzi?
Ej, nie, nie, nie śmiej się tak.
Ała.
Ale co się stało?
Oj.
Patrz, stary, widzisz?
Ej, czemu masz chromy?
Lizakiem go.
Ja wszędzie z chromem chodzę.
Ała! Jakiś menel.
Ale one, one ej, te potwory są strasznie dobre w ogóle tutaj.
Oj.
Ała.
Ja... Ej, te potwory zabijają mnie na dwa razy.
No widzisz, bo są lepsze od ciebie.
Mimo że ja mam trzydzieści chyba pasków życia.
Ej, mi właśnie...
<laughs>
Ej, bo mi się zbroja skończyła.
Ej, mi właśnie tylko buty
Ej, mi
Ała.
przeżyły.
też.
Ej, te, te, te rzeczy strasznie szybko się psują. O nie, ja ginę już trzeci... Ej, te potwory strasznie szybko mnie zabijają.
Ale ładne. Patrz! Co to jest?
O lol!
Ej, zwirusuje ci komputer,
Ale ładne.
Ale ładne bloki, ty masz jakiegoś wirusa,
Szymek. Zwir...
Miko, zobacz.
stary.
Miko.
Weronika jakieś tutaj ci te, nie cheaty, tylko...
A co ja? Co to jest? Jakiś dziecko?
To jest moja lalka.
Kwiatuszek.
Ej, a co to, co to daje? Czy tym można rzucać? Chyba nie, o nie, deszcz się włączył.
Ej!
Ja cię, ej, ale my dopiero się poruszyliśmy, patrzcie, kilka bloków.
Ej, mam rękawicę Thanosa.
No bo te
Właśnie ja
Wo,
cosy są u
też.
ej, nie, ona jest za dobra, nie, nie, nie trafię czasami ją.
mnie.
A, sorry, sorry.
Ja cię, ona jest serio za dobra.
<laughs> Pomocy.
Co? O nie, dobra, ja... O ja!
Mam drugą rękawicę, co robi ona?
<laughs> A ja...
Co ona?
Dobra, ja sobie zdejmę na razie te buty.
A, ona też wybucha.
Bo ja mam super buty, które mnie mega przyspieszają, ale ja wol... O nie, bo ja sobie niszczę... Wersow sobie niszczę. Nie!
Ha.
Ja sobie niszczę lucky bloki chodząc.
Ej, Miko!
To ja.
O nie. Ja sobie zniszczyłem pełno lucky bloków chodząc po prostu.
O. No to widzisz, co to robi to?
Ale głupie. Dobra, na razie
Ała.
Ej, mam...
sobie zostawiam wszystkie zbroje, bo one mi się strasznie szybko niszczą w walce z
Właśnie mi
Ej, mam wordowy
potworami.
też.
piecyk.
Dobra, kolejny hełm mam jakiś dobry.
Wordy.
Okej, ja sobie zostawię na razie tylko te spodnie, bo one są okej.
<gasps>
Ja właśnie też tylko w spodniach siedzę. Ale mam kozackie buty.
Kolejna zbroja.
Ej, bo mi nic nie wypadło. Ej, idź stąd, Szymek.
Dobra, ja sobie zostawiam to wszystko w chuj, ja nie mogę tego.
Co?
Ej, mam jakiś zbagowany chleb.
Oho!
A co to jest w ogóle za...
Ale mam fajne rzeczy.
Ej, patrzcie, mam jakiegoś wirusa! Ej, rybka, przetestuję na
Moja! A nie, to ja się
Co to nie?
ciebie, okej?
strzeliłem, dobra, nic.
Ej, a, nic takiego tu nie
Ała.
Ej, mam jakąś
zrobiło.
A, no ja.
lalkę.
<laughs> Oprócz tego, że spadłaś.
Lalkę?
Zabawkę.
A ja też postawiłam sobie lalkę.
Ej, ale my strasznie wolno idziemy, chodźcie, bo ja tu
Nazywa się Andrzej.
No Miko!
pierwszy jestem... Ja cię... Wirus... Ej, mam wirusowe jakieś ciasto. Chcecie to spróbować?
Szymek.
Ej, chyba... Ja mam...
Szymek Miko mnie bije.
Ko Codebread.
Nie, no coś ty.
Ej, a co to daje? A, <laughs> dobra.
Wybuch.
Ej, teraz mam googlową rękawicę
<gasps>
Ej, patrzcie, w ogóle Marcin Dubiel do nas napisał na privie, widzicie?
Thanosa.
Ej, bo mam flya, patrz!
O!
E,
Ej, ale cheater. <laughs> Nie, ale nie, ale nie strzelaj do nas.
Ała! A. Ale ja cię nie
Mika
Można, możemy...
strzeliłem.
chciałam zabić.
Strzeliłeś do nas.
Nie, to ma ryba.
Ryba, ty rzuciłaś tutaj?
nieprawda.
A!
Ej, co się stało?
Ej, mam kolejną rękawicę.
Co się stało, ej?
Nazywa się Dev.
Zabiłeś mnie!
Nie, co się stało?
Ej, ale on mnie zabija znowu.
Ej, o co chodzi? Ja mam flya, mordy.
Ale cheater. Ale nie zabijaj nas teraz, tylko po walce. Ja mam pełno tych rękawic różnych.
Ej, bo moje buty się zaraz kończą. Daj mi.
Ej, czemu wy jesteście tak daleko?
Ej, niech on zniszczy szybko. Ej, nie, to są w ogóle za dobre rzeczy.
Ej, bo ja mam bazukę.
A co robi to?
Ja cię...
Oh my goodness.
Ej, to są chyba najlepsze lucky bloki, jakie mieliśmy. Co się stało, ryba?
Ryba!
Zacięłaś mnie w ogóle. No nie.
Ej, mnie też zacie...
Mnie zacięło, ja próbuję gdzieś tutaj przeskoczyć.
Czego jestem? Czego ja byłem?
Dobra, mi się udało.
Czego ja byłem u... Co?
Właśnie ja nie wiem, jestem gdzieś mega...
Przepraszam, ale mnie... Uwaga, T N T!
O nie, T N T.
Okej.
To T N T mnie nawet nie zabiło.
Ej, bo ja mam chyba jakieś... O nie, no czemu mnie to tak wszystko tutaj zabija?
Nie wiem, masz jakiegoś
Ja...
O, lalka
pecha.
A to chyba ciągle wybuchają te T N T.
kolejna.
A nie to... Ej, to ty we mnie strzelasz przecież!
Nie wiem. Nie, przecież to nie ja, o co ci chodzi.
Ej no, Miko!
Co ty masz za jakieś buty, czy tam spodnie?
M- Miko, przecież ty to... Ej, Miko, zostaw no! Już stop!
Ej, bo mnie też...
Ale ja...
Bo Miko lata nade mną i ciągle we mnie strzela teraz.
Ja go zabiję z mojej bazuki.
Dobra, ja mu czyszczę ekwipunek zaraz, jak jeszcze raz strzeli.
Nie!
No nie, no i teraz ten.
O, ty jakie groźby, dobra, weź.
Ha.
No ale co to są w ogóle, stary?
A co ty masz? No ej, bo mi mieczyk rozwaliłaś.
I bardzo dobrze.
Ojejku.
Nie, to jest wszystko... Nie, ja wychodzę stąd, idę, elo.
Do, ba bardzo dobrze, bo nas strzelałeś do nas, a ja myślałem, że to jakiś...
Papa!
Nie, zawsze wszystko ja, dobra.
Ja chciałam bronić po prostu.
O, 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 nie, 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 przepraszam, sorry, sorry, to...
O nie!
Dobra, ja wam pomogę, uwaga, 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 wielki wybuch!
O nie. Ja próbuję właśnie tymi wirusami strzelać do nich, ale zobaczymy. To chyba nic za bardzo nie daje. O nie, ja zginę mimo wszystko.
Ale sztos!
Ja... Ej, jak to się dzieje? Ej, ja w ogóle cały czas w górę lecę.
Ej, co się dzieje?
Ale to jest głupie, te spodnie są najgorsze na świecie.
Czemu mam duży ząb? To zrespawni duży ząb.
Ja wiem.
O, co to?
No ty, bo ty jesteś tak daleko.
Nie, o lol, ale to ty, ta, ty tylko zrespiłaś to.
Oj, ale zbroja.
Jak?
Patrz na moją zbroję, ziom.
No nie, ej, te potwory mnie mega szybko zabijają w ogóle.
Co ja się bawię?
O nie.
<gasps> O nie, znowu jakieś potwory.
O nie.
Ja cię kręcę, ej, co ona ma za... Ja...
Czemu?
Ej, idźcie stąd. Czego ja się respię w ogóle u Mai?
Ja cię... No ja właśnie, może u niej zdobyłeś po prostu tego.
Co? Nie, właśnie, ja stoję u, u siebie.
No nie, ej, bo one mnie zabiją znowu, wyjdźcie stąd.
Maja, pomagam.
Ja, ej, one...
Chciała, ale mi pomogł.
Ej, ten jeden mnie zabija naraz dosłownie, serio. Nic nie mogę zrobić, on mnie zabija naraz.
To nie nasza wina.
Ja właśnie próbuję na razie uciec od tego.
Ej, bo też mam te twoje buty, patrz.
Tylko weź, stary, na razie musimy zestrzelić je wszystkie.
O nie, straciłem buty latania. No, kto to strzela?
Ja strzelam, ponieważ je zrzucam na dół.
No to nie strzelaj.
No bo kurczę, one nas ciągle tylko rozwalają tutaj. Ja muszę je zabić.
Nie, bo ja mam lak.
Ale każdy sobie pomoże. Da sobie radę każdy.
Matko. A rybka tam z przodu.
Ja mam
Ała, no co się dzieje?
Ale no ty
Kto to
mordcake.
teraz do mnie zrzucasz.
rzucił?
Szymek, postawię ci po
Nieprawda.
Teraz, teraz to ty zestrzeliłeś do mnie, bo widziałem dobrze, jak strzelałeś.
mózgu.
Więc teraz to ty ukłam.
Nie.
Co?
O
Super.
Co?
nie.
Jej, super.
Co?
No, super, super.
Przepraszam, przepraszam.
Co? Ej, ja mam chyba cały ekran od życia w ogóle zapełniony, czaicie?
Jak to?
Ta, jesteś cheaterem tylko.
Cały, cały ekran od życia mam, ja!
No, mm.
Ej, co się dzieje?
Zabiłam go.
Mam serio cały ekran od życia.
Ej, bo ja mam takiego speeda, że mnie laguje aż.
Ja... Ja próbuję teraz jakoś ich pokonać, ale kompletnie nie mogę tych pokonać.
Au.
Te...
Ej, ja mam ten tor chyba, nie?
Te wirusy są za dobre. Dobra, ja tutaj może mi się uda. O, kolejny mieczyk jakiś. Może ten mi trochę da dużo. Oj, nawet nie widzę.
Ej!
Ej, widziałem to, Miko. Ty znowu, znowu do mnie strzela, Miko.
Nie, to nie ja.
Tak to jest właśnie.
Nie, to nie ja. Ja strzelam do potworów.
A, a rybka sobie z przodu biega na chillu, a ty do mnie strzelasz.
Ej. Co mnie tepnęło?
No bo ona za daleko.
Gdzie cię tepnęło?
Ała.
Ej, ktoś mnie tepnął.
Nie wiem, ja mam całe już, cały ekwipunek mam od różnych rzeczy, od różnych takich dobrych y, zbroi i tak dalej.
Ja też.
Właśnie ja układałam ekwipunek i nagle tepnęło mnie.
O kurczę.
A.
Może po prostu jesteś słaba i cię tepnęło.
Dokładnie, rybka, to na pewno dlatego.
No. O nie, o nie, coś tam.
O, o, Bat Hound.
E.
Co to? Kill the bats.
A,
Musimy zabić jak najszybciej.
Kill the
zabijcie ich, zabijcie.
Jeśli nie zabi... Gdzie są te baty w ogóle?
Trzeba rybcie zabijać.
Zabijajmy je, zabijajmy. Jak je zabić?
Ała.
Ej,
Bijcie, bo
No strzelaj, bo to są...
zabiliście go. A ty nie masz tej, tej, tej takiej...
O! O!
Matko, ja muszę znowu tutaj się przeteleportować na górę. Ja i tak tych itemów bym nie stracił. O, zostałem zabity. Tam wirus na dole był, dobra.
Ej, bo dostałem łuk w ogóle.
Ta? Ja by
No i...
Też bym chciała łuk.
właśnie, by mi by się przydał jakiś łuk w sumie, bo ja nie mam nic. No znaczy mam na... No i super, już do mnie strzela, super.
Ej, co ty masz jakieś cheaty?
Już do mnie strzela. Tak jest właśnie z, Mik z Mikiem coś nagrać. Cze
No dobra.
Ej, znowu mnie tepnęło.
czemu ja w każdym odcinku muszę być obok Mika?
Co to?
No bo lubisz mnie.
Następnym razem Maja siedzi obok mnie, a ty na rogu
Ej, bo mnie tepa na...
Ale ja jestem obok Mika.
jesteś.
Dobra, dziena.
No ale ty nie jesteś obok mnie. <laughs> O to chodzi.
A.
Okej, dobra, ja tutaj muszę to wyrzucić, bo to są...
O nie, no weź, to są żarty. Nie, ja nie gram w to. Znowu są jakieś żarty.
Ja... Dobra, jeszcze to założę.
Lizaki.
<laughs> Ja... Nie, bo...
No zabij tych gasty.
Dobra, jestem tutaj, ale gdzie one są te? Już, już, już giną przecież. O, widzisz?
Bo mnie tepa co jakiś czas na początku.
Serio?
Tak.
Ale to ciekawe czemu. Nie, no ja nic nie robię z tym, żeby cię tepało.
No i ale... Mm, szybko, checkpoint, checkpoint, checkpoint.
Jakie ja mam rzeczy koksowe?
Ej, bo ja nie potrzebuję
Uuu.
Ja
O co w ogóle
diamentowych bloków chyba.
już nie ogarniam to za
tutaj chodzi? Ja...
Co to jest?
Ja nie wiem w ogóle, co ja mam wyrzucać z ekwipunku, a co nie.
Ej, patrz na to.
Ja nie wiem, czym walczyć.
Co mam patrzeć?
Patrz na to.
Co to jest? <gasps> To jest jakieś kuki, daj mi zjeść.
Znowu mnie
Co wy macie za
Ale
tepnęło.
dobre rzeczy?
fajne.
O co chodzi?
O.
Ej, nie.
Ej, bo to daje jakieś życie, patrz.
Może rybka zasłużyła, żeby cię tepało.
Ale już mnie jeszcze raz tepnęło.
Zjem to.
O, ogień!
A wy się dopiero tutaj jesteście?
<laughs> Ała!
Ja cały pasek ciągle.
Przepraszam.
Ej, bo mi się spaliło ten, jakiś mieczyk dobry.
Co to jest?
Ej, mi też.
Tysiąc... Aj, ale ten jest lepszy o wiele mieczyk. <laughs> Ja mam chyba jakiś koks mieczyk, taki najlepszy miecz na świecie dosłownie.
Ej, wyrzucam sobie jedzenie, nie mam miejsca na jedzenie.
Co to jest za miecz? Tego jeszcze nie miałem. Nie, ten jest słaby. To znaczy i tak...
Ja wywalam, niepotrzebne.
Ej, bo to się pali, wywal to.
Co to było? A, to jest ta zbroja. Tylko ja nie wiem, czy ja ją będę na pewno zakładał. Jak wam idzie? Bo, bo widzę,
Wspaniale.
Yy,
że...
Super.
świetnie.
Widzę, że rybka tutaj jest całkiem niedaleko mnie.
No weź, idź stąd, typie!
No widzisz.
Dobra, ja na razie zabiorę, zabiorę to. Zobaczymy, co to daje w takim razie.
Ej, znowu nic nie dostałem. O, dostałem jakiś patyl.
Dobra, na razie sobie to zdejmę.
Troll stick. Co to jest tro to rolls?
O, ale mam super klat.
Co to, co ci to zrobiło?
Mi? Coś mi bije, coś mi bije, ale lekko, lekko dosłownie, no.
No, co ci to robi? Bije ci to? Mam kn knockback jakiś D C L X V jeden. To jest jakiś duże.
O, Bathand znowu, no nie, no i znowu one będą tak
Nie. Nie.
Wszystko twoja wina, o nie.
latać.
Au.
Boże, nie, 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 typie! O, jakiś typ mnie
Walić to,
Ja tutaj
zabił.
to znaczy...
próbuję coś... <laughs> O, jeszcze?
Yy.
Super.
O, o. Ej, bo cię ten typ chce uderzyć mój.
Dobra, to chcę wyrzucić.
On do ciebie przyszedł, ten typ.
Okej. O, widzę, faktycznie. Ale on mi zabrał życia!
Co to? O!
Jeszcze nie wiem, co to jest za typ.
Ale on mi zabrał życia, stary. Mega dużo.
No wiem, widziałem.
Najlepiej by było, jakbyś na przykład w, tra w trakcie gry mnie takim zaatakował, ale to tak wtedy się chyba nie da za bardzo.
Da się je wszystko. <gasps> Patrz, mam jakąś pałę!
Ej, ale co ona ci daje? Co to jest za...
Pała?
Nie, no ona słaba jakaś jest.
Co ci to zrobiło?
Nic mi nie robi, no.
Tak?
Sła, słabiutka strasznie, stary.
Ale ładna jest, podoba mi się ta pała.
Dobra, ja sobie wyrzucę to.
Nie bij mnie!
Ej, masz ten, Firefox.
Tak, mam Firefox Leggings, ale one nie dają mi aż tak dużo jak moje...
A ja też mam Firefox, a ja jestem cała Wordowa.
Ale mówię do Mai. <laughs>
Jest, a ja jestem prawie cały w chromie, a wy jesteście w czym?
Ja jestem w Wordzie.
A ja jestem w niczym, bo ja nie zakładam, bo
Cała w Wordzie.
Ja też
Cała w
się boję, że
nie.
Wordzie?
mi to zniszczy.
Ja właśnie mam pełno zbroi, ja nie wiem właśnie w ogóle co zrobić tutaj.
Cała w Wordzie. Ja też. Później ogarnę, która jest najlepsza.
Ej, co by było, gdybym wysadził ci te ten?
Ja mam za dużo rzeczy, no.
Właśnie ja też, ja wyrzucę to.
Ja właśnie gdzieś to wyrzucam, bo to jest...
Ja to sobie wysz... Uuu. Ej, nie chcę tego. Ja muszę sobie wyż...
A to co daje?
muszę sobie...
O nie.
A, zapomniałem powiedzieć.
Matko, czemu ty mi...
Nie, bo musiałem na swój
Ała!
Matko.
tor.
O, jakiś, jakiś ten, yy, ocelot.
Ej, bo ja chcę... Gdzie mam moje buty latania? A tu są. A to jednak nie są buty.
Ej, kiedy trzymam miecz, to mi
Ej, bo one są za
To jednak nie buty
daje życie.
szybkie.
latały?
Nie, to... O! Ej, bo ja mogę chodzić z toru na tor, one są za szybkie.
Ej, dobra, mam w końcu tą...
Widzę właśnie, ty się teleportujesz u mnie.
O nie, czy mi się to spaliło znowu? Ja chciałem zebrać takie pewne rzeczy, ale mi
Ciu.
No mordo, jakieś głupie.
znowu się to spaliło.
Weź je
Ciu.
O, widzicie to T N T tutaj?
zabij, mogę to zcheatować.
Ała! Zabiłam siebie sama prawie.
Ja właśnie, kurczę... No, znowu chcę zebrać jakiś item i znowu mi idealnie T N T wybucha przed twarzą, kiedy chcę to zebrać.
To gaz do ciebie strzelają.
No wiem, ale to nie jest dobre. Ej, ja mam w ogóle kilof, który rozwala strasznie szybko wszystko.
No wiem.
Mam efficiency level dwudziesty.
Na pewno nie. Kłamiesz.
Patrz, e, to mi się, patrz jak szybko, widzisz Miko? Patrz, rozwalę ci to.
Weź, ty masz cheaty. No weź!
<laughs>
Nie, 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 sorry.
Co?
Nic.
Co się stało? Co ty wpisujesz?
Nic.
Ej, czemu ty, czemu ty cheaty jakieś sobie wpisałeś, stary?
Nie?
Ej, on coś wpisał znowu. Invisible Cannon. A, zabiłeś... Dobra, mogło się zabić w sumie, no.
Mam je dość już.
Mogło się zabić, bo one też mnie już denerwują. Dobra, to jak...
Ej, wiecie, że te lolipy coś dają?
Ty już jesteś na mapie?
Lol.
No wiem, dają speeda.
Ty już jesteś na końcu? Ryb.
Nie. Jeszcze nie.
Okej, dobra, to, to spoko, bo ja zaraz będę w sumie do ciebie zbliżał się.
Okej.
<gasps> Ej, który ma więcej?
Więc to było spoko. Kurde, ja właśnie nie wiem też. Ja mam tutaj strasznie dużo rzeczy.
Palę się.
Ej, który ma więcej?
Ale co ma więcej? Ja właśnie... Ile macie, ile macie życia?
Na razie nic.
Ja mam multum pasków, jakbym nie założył. Jak, jak założę, znaczy się.
A.
Ja mam z mieczem jeszcze, więc...
Dobra, wywalam se chlebek, nie mam miejsca na ten chleb.
Ja mam jaką...
Dobra.
O, ja mam jakąś lalkę tutaj youtubera.
To jest to samo?
Okej, co to daje?
Nie, to nie jest to samo. Co to robi? O, mam flya znowu, ale beka, będę flyował.
Serio? Ja właśnie muszę spokombinować, które buty dają tego flya.
Nie, jednak...
Ej, bo ja dostałam jakieś jajka.
O, teraz mi zaczynają słabe rzeczy wlatywać. Super.
Nie chcę tego łuku jednak. Co to jest? Ej, mogę coś sprawdzić?
No, ale nie na mnie. <laughs> A, słabe, słabe, nic mi nie zabiera.
Ale ja chcę być na tobie. Co ci to dało? Jaki efekt?
No, ale nic mi nie zdaje w ogóle.
O, wiem, które buty dają
A!
Nie bij mnie.
fly. Patrzcie, lata. O, cześć
Też
Ja właśnie się
Maja.
latam.
Ej, Maja, bo ty mnie wyprzedza.
zastanawiam.
Widzisz?
Ej, to w ogóle coś daje? Nie, ja to sobie wyrzucę, bo to mi jest słabe.
Jakieś Google. Google, co robi Google?
Ja właśnie zastanawiam się, co daje ten lollipop.
Co robi Google?
Co daje ten lollipop?
E, On daje speeda.
On jak go zjesz, to tak.
A, to takie średnie.
I Maja mam... Stój na chwilkę, mam dla ciebie prezent. Patrz.
A co za prezenty?
Lollipop.
Łap ciasto.
<laughs> O, ja też to miałam wziąć.
Ja cię... <gasps> Co? Co?
Co?
Co ja znalazłem właśnie? O nie, dobra, ja to sobie założę i będę was denerwował.
E, został mi ostatni przyjaciele.
Tak? Już ostatni ten?
Ej, bo znowu mam szybkie buty.
Lucky Block?
To znaczy, ja sobie ogarnę zaraz rzeczy.
Dobra, ogarnij sobie rzeczy, załóż sobie, co tam potrzebujesz. A my najwyżej będziemy zaraz to wszystko kombinować tak, żebyśmy mogli ze sobą jakoś fajnie walczyć.
Ej, Maja.
Co?
Dobra, to jest słabe w ogóle.
Zobacz. Ja już zbiłam wszystko.
Ej, fajne są te lucky bloki Wersow.
Zobacz, to jest...
Fajne są.
To jest mój przyjaciel. <laughs> Maja. I Maja też mam takie...
G... Dobra, Gmail Sword jest słaby.
Ale już spadł.
Ej, bo ja przeżyłam.
Jestem ciekaw, jak będziemy ze sobą walczyć. Czy my czasami nie zginiemy, czy nie, nie zabijemy
To jest najgorsze.
Ryba.
siebie na raz, bo ja mam takie dobre miecze.
Na pewno, ja też mam takie dobre mecze.
No więc ja właśnie zastanawiam się, czy my czasami na raz nie zabijemy. Mimo że ja mam cały, cały, całego tego Minecrafta od, od w górę do dołu mam od,
Nie.
Ryba.
od dobrych mieczy i tak
O,
E, tak?
dalej.
co to jest? Ej, mogę, ja chcę to przetestować.
Maja.
Dobra, to zaraz przetestujesz, Miko, tylko...
Ale na tobie. O!
Dobra.
Au.
Cieszcie się, że mogę latać.
Sorry, sorry.
<laughs> Patrz, co
Au, au, au.
Wróciłam.
zrobiłem.
Co to zrobiłeś?
Ej, bo ja przeżyłam znowu.
Ja właśnie zastanawiam się w ogóle, jak ja mogę stąd zeskoczyć tak, żeby...
Tepnij się.
O.
No zdejmij sobie to.
Nie, na shifcie po prostu, wiesz?
Ju.
Mogę.
A, okej. Dzięki, bo ja też to mam. Dałeś mi podpowiedź.
Ej, bo ja mam tyle życia, że nie widzę pół ekranu.
No, ja właśnie, trzeba, trzeba wtrzymać w locie jakby w shifta, wiesz też?
Ej, Szymek, bo to każde buty dają flya.
Dobra. Serio?
Nie but, nie każde.
Nie każde.
Mi dają każde. Mi dają każde.
Okej, skończyłem!
Może to nie buty ci dają, tylko może to daje zbroja jakaś, wiesz?
Uuu, jestem koksem!
Inaczej zbroi.
Skończyłem!
Dobra, to co? To zlatujemy na dół.
O!
Jak się nam uda.
A!
O, właśnie, dzięki. O nie, ja nie mogę w ogóle spać w tych butach.
Ale ja mam super wlatające ten. Dobra, jestem na dole.
Okej.
Ja sobie muszę jakieś temy wybrać.
Dobra, to co? To uzbierajmy sobie właśnie tak, no, zbierajmy sobie te zbroje.
Dobra, przede wszystkim będę walczył tym.
Wszystko już, wszyscy chodźcie na dół tutaj, już na górze nie ma latania.
No jestem, jestem.
Ja tepam wszystkich tutaj.
Czekajcie, tu sobie dziurę wysadzę.
Tylko ja zrobię też jakoś, jakiś ten, jakąś taką...
No zrób, bo ja mam za szybkie buty,
Ja sobie wyrzucę
Dobra, zrobimy
a nie mam innych.
sporo rzeczy.
cokolwiek takiego, że można było się tutaj... O. Oj, sorry, o nie!
Ła.
Undo, oj, sorry. Bo miałem zrobić inaczej.
Ej, bo mnie zrobiłeś w kółku.
Dobra, sorry, sorry.
Kup.
Tylko zrobię tak, żeby jeszcze nikt nie mógł wylecieć. <laughs> Bo ja już czuję, że ktoś by tutaj mógł coś pokombinować.
Okej.
Dobra. I nikt nie wylatuje, jest taki zakaz, okej? Albo...
A to zrób bariery, bo ja nie wiadomo,
Mhm.
Albo dobra, pa...
gdzie polecę.
Ja też mogę latać! Jaki...
No mówię, że to każde prawie mogę.
<laughs> Dobra, to czekajcie, to zrobię tylko tak.
Ej, bo mam Firefox, a ja nie lubię Firefoxa.
Dobra.
Ej, muszę Dirta tylko...
Chociaż...
<gasps> Ej,
O,
Też mam
poczekaj, bo ja muszę Dirta wywalić.
może to lepiej zrobię jakiegoś z glasu, co? Zrobię taki...
No, bo ja muszę...
Tylko nie niszczymy tej góry.
Czekaj na chwilę. Czekaj, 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 bo ja muszę Dirta wywalić. Dobra, już.
Dobra.
Ej, a ja chcę tam...
Jak chcesz tutaj na dół chodź. Dawaj, ja tepnę też was
Czekajcie, ja sobie rzeczy ułożę.
No.
wszystkich.
Tep.
I dobra, ale pamiętajcie, że kompletnie nie można z tego wylatywać.
Jak ja sobie rzeczy ułożę.
A można wybuchać trochę rzeczy? Bo ja mam dużo rzeczy wybuchających, ale...
A ja jestem tylko ciekaw jednej rzeczy, czekajcie. <laughs> Co się dzieje?
Ej, bo ja mam, ja mam cały pasek ten...
<laughs> Ej, wy, wy pat-, patrzycie na mnie? Patrzycie na mnie?
To ty jesteś, który to ty jesteś?
No nie wiem, taki coś, co miga z jednej strony na drugą.
Nie, Miko, ty obok mnie stoi.
Ten co miga... Ja też mam takie coś, mam takie samo.
A, no to ja też mam takie.
No
Ile dodaję wam speeda?
Patrz.
Ja mam
co macie?
Patrz.
dwadzieścia, ja mam dwadzieścia tysięcy speeda.
Ja mam też.
Ja też.
A ja nie mam teraz, bo, bo nie
A, to takie same.
Siu.
biorę.
Nie, ja nie chcę ich zakładać
Nie bierzmy tych szybkich.
Ja mam szybkie, co mają dziesięć tysięcy.
jednak.
Nie bierzmy tych szybkich.
Wolę te.
Ja mam dwadzieścia tysięcy.
Ja mam dziesięć, bo wolę mm, ten mniejszy speed.
Dobra, ja sobie chyba wolę to zabrać, tak na dobrą sprawę.
Lollipop.
Ale to jest genialne, ja cię.
Ej, ja pod spodem.
Dobra, ja sobie zabiorę też to.
Dobra, zaczynamy!
Ej, bo ja
Czekajcie, tylko coś
Czekaj.
tędy ucieknę.
zabiorę, ok.
Dobra, nie uciekamy, jak będzie bum bum.
A którędy da się ucieknąć?
No, że tutaj się wykopię i pod spodem.
Nie, nie wolno, nie wolno. Nie uciekamy w ogóle z tego pomieszczenia, najwy-, naj-, wiecie?
No dawaj, zaczynaj.
No dobra.
Dobra, zobaczymy. Czyli co?
Walczmy.
Ja nie, nie zakładam sobie jakichś szybkich butów, nie? Czy możemy? Bo jest w sumie
No nie.
Nie.
Ej, patrzcie, co mam w ręku.
zablokowane. Co masz?
<laughs> Ja też takie mam wziąć.
Co masz? Patrz, ja mam takie. Gdzie ty jesteś? To ty?
Ja mam całą zbroję w ogóle założoną?
Nie, ja stoję z tym w ręku.
Chyba tak.
Jest duży.
O, to ty też mam takie, patrz. Tylko że ja mam lepsze.
I mi się wydaje, że wszystko już jest okej, ale
A ty masz, a ty masz inny kolor.
A ja mam
No.
zobaczymy.
takie jak mamika.
Dobra, ja jestem gotowy chyba.
To czekaj chwilę, jeszcze... Wait a second, jeszcze jedną rzecz muszę... Dobra, jestem go... Czekaj, jeszcze nie.
Dobra, ja sobie wypiję jedną rzecz jeszcze.
Jeszcze... Ej, ja mam jednak... Mam jeszcze jednak lepsze rzeczy od mojego miecza.
Dobra, ale już walczymy, bo ja wypiłem już moje potki.
Dobra, dawaj.
A to co? To walczymy w takim razie, każdy z nas jest tutaj w tym.
Tak, zaczynamy!
Tak.
Yy, ja mam wszystko, chyba mam.
Tak! Tak, zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy!
Zaczynamy?
Zaczynamy! Już!
Dobra, uwaga, czas start. Dobra, ten coś tam użył. Co tutaj się dzieje?
<laughs> Nie
Co się tutaj
Ała, ała, ała!
wiem.
dzieje?
Ej, bo mnie trochę wywaliło z areny.
Serio?
No.
Dobra, widzę, że tam latają ludzie. Ej, czemu wy latacie?
No bo ja ją biję.
Au.
Nie bij mnie.
Okej.
Nie, ja gram tu z wami dalej.
O nie, Miko, daje, giniesz! No nie, no nie, ile ci zabrało życia?
Nic.
Serio? Ty musiałeś jakąś
Ja mam samo...
Serio nic.
potkę wypić znowu.
Nie, ja nic nie piłem.
Au.
Wygrałem! Woo!
Ej, co, jak to ci nic nie zabiło?
No nic. Klep mnie, klepcie mnie, klepcie mnie, klep.
Jaką masz zbroję?
Klep mnie ktoś.
Ale ja nie wiem, jaką ty masz zbroję totalnie.
Ja mam, ja nie mam, mogę zdej- zdjąć, dobra, bij mnie. No, za zadało mi trochę.
No to co, i to ciągle ci nie zabi... A, <laughs> teraz się zabiło.
No.
No to nie musiałeś mieć jakąś zbroję, ale no
Wygrałem!
A ja mogę cię raz walnąć?
tak dużo było tych zbroi do wyboru, że nie było wiadomo. Ja mam rybkę na przykład na
Mhm.
Ej.
strzała.
Ja mam dużo osób na strzała, na przykład o takiego szymeku.
<laughs> No nie, mnie nie masz na strzała, bo, bo mi zabierasz za jednym uderzeniem z jakieś cztery paski serduszek. <laughs> Ale nie no.
Ej, nie, nie bijcie mnie.
Ej, bo to mam za szybkie.
Dobra, czyli mi... Ale ty nie, nie wiem, nie wiem co ty masz, nie wiem co ty masz.
Ej, nie bij mnie.
Pokaż, ja chcę zobaczyć tylko jaką ty masz... Co to było?
O.
Tego nie dostałem akurat.
Y
Pokaż jaką ty masz zbroję, ja chcę zobaczyć, czy masz bu...
ja nie mam zbroi, to nie jest zbroja jakaś mega dobra. Ja mam po prostu takie podstawowe, na przykład wziąłem sobie cokolwiek, ja nawet nie patrzyłem.
Tylko teraz... No to nie wiem, nie, no mi się wydaje, że to jest zbroja jakaś taka kon- konkretna. No dobra, ale w takim razie my kończymy.
Wie... No wiesz, mam lepszy miecz.
Okej, ale my kończymy, mam nadzieję, że mi się podobało. No patrzcie, to bardzo O P Lucky Bloki, ale też bardzo O P, bo ja, te miecze są bardzo dobre i tak dalej, więc... No dobra, my kończymy w takim razie, mam nadzieję, że mi się podobało. No i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku,
Elo!
Elo!
cześć!
Pa!